Wszyscy kochają lawendę, bo jak jej nie kochać? Piękny zapach, piękny kolor, do tego pożyteczna. Pszczółki, trzmiele ją uwielbiają. Niestety, z mojego doświadczenia, komarom ona nie przeszkadza, więc jeśli chcielibyście kiedyś kupić olejek lawendowy, który miałby Was uchronić przed komarami, no to powiem tak, niektóre komary się uodparniają na ten zapach i mnie regularnie komary w lawendach gryzą. Ale nie o tym ten film. Lawenda ma to do siebie, że trwa przez chwilę. Ta tu za mną już jest do ścięcia. W tym roku nie robiliśmy pełnych zbiorów, no z uwagi na pogodę, ale i tak ją muszę ściąć. Ale też to nie będzie filmik o pielęgnacji lawendy, tylko o tym, jak zatrzymać te wspaniałe właściwości, jakie daje nam lawenda, na dłużej i cieszyć się nimi przez cały rok. Można hydrolatem lawendowym, oczywiście mojej produkcji, który jest dostępny na stronie www.danowiec.pl, ale też i z kwiatków lawendy można zrobić ocet lawendowy. Co ciekawe, ten ocet lawendowy pachnie lawendą, jest bardzo mocny. To akurat jest mojej produkcji ocet lawendowy. Ten ocet stał rok. Dokładnie rok temu w lipcu zrobiłam pierwszy nastaw na ocet. To są pierwsze butelki z tego pierwszego nastawu. Ocet dojrzewał około roku. Właściwie kilka dni temu go zlałam do butelek. Co ciekawe, no ocet jak to ocet, możemy go stosować wewnętrznie i zewnętrznie. Wewnętrznie oczywiście do wszelkich sałatek ze świeżych warzyw. Naprawdę doda fajnego aromatu i smaku. Do wszelkich galaretek mięsnych, aczkolwiek no ten zapach lawendy trochę mi się z mięsem kłóci, aczkolwiek może niektórzy lubią. Ale co dla mnie, z mojego punktu widzenia, jest najbardziej istotne w tym occie lawendowym, to, że on wspaniale działa na włosy. Wzmacnia cebulki, wzmacnia strukturę włosa, przeciwdziała wypadaniu. Chyba to, z czym się w sumie najczęściej borykamy, czyli z nadmiernym wypadaniem włosów. Wystarczą 2 łyżki stołowe na litr wody i tym roztworem płukamy sobie włosy, skórę głowy, włosy, świeżo po umyciu. Nie spłukujemy, pozostawiamy. Jeżeli używamy suszarki, to oczywiście 10 minut dajemy, żeby się ten ocet trochę nam wchłonął we włosy i w skórę głowy. Jeżeli nie używamy suszarki, to oczywiście nic więcej nie robimy. Nie nakładamy na to żadnych odżywek, no bo to jest bez sensu w tym momencie.
Co jest ważne, na pewno nie zwiększamy dawek. Nie na zasadzie wleję więcej, to lepiej zadziała. Zadziała gorzej. Może nam wysuszyć skórę głowy, może nam wysuszyć nadmiernie włosy. Zdecydowanie nie polecam przekraczania dawek. A gdyby ktoś dla zdrowotności chciałby sobie poprawić trawienie i stosować ten ocet wewnętrznie, to też przestrzegamy dawki. Jedna mała łyżeczka od herbaty na szklankę wody. Taką szklaneczkę możemy raz dziennie wypić, najlepiej na czczo rano. Więc dla przypomnienia, 2 łyżki stołowe na litr wody do przemywania, płukania włosów, przemywania skóry. Jedna łyżeczka na szklankę wody do picia rano. Pięknie pachnie, pięknie działa. Pięknie polecam się do zakupu na stronie www.danowiec.pl. Oczywiście na moim kanale znajdziecie nie tylko produktowe, że tak powiem, filmy. Znajdziecie różne ciekawostki o roślinach, o ich działaniu na nasze zdrowie, na inne rośliny i dlaczego warto stosować zioła. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam na swój profil na Facebooku Danowiec i do zobaczenia w kolejnym filmie.